Dzień dobry, nazywam się Filip Wierzchowski i jestem prezesem Warszawskiego Stowarzyszenia Pośredników w Obrocie Nieruchomościami. Znajdujemy się w hotelu InterContinental w Warszawie, gdzie już dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będziemy wspólnie świętować trzydziestolecie naszego stowarzyszenia. Przygotowaliśmy dla Was wyjątkowy wieczór. Inspirujący power speech Krzysztofa Hołowczyca gwarantuje, że jego historia zmotywuje nas do działania. Następnie spora dawka dobrego humoru, ponieważ wystąpi dla nas Cezary Pazura. To będzie niezapomniany wieczór pełen emocji. Po części oficjalnej zapraszam na uroczystą kolację i bankiet, gdzie w nieco luźniejszej atmosferze będziemy świętować do białego rana. To doskonała okazja do nawiązania nowych relacji i wspólnego celebrowania tego wyjątkowego jubileuszu. Szczegóły i bilety znajdziecie na stronie trzydziestolecie wspon kropka org kropka p l. Nie może tam Ciebie zabraknąć. Do zobaczenia.